Jeśli już firma podejmuje decyzję, żeby wyjść na rynek międzynarodowy, to żeby to zrobiła mądrze. I ja to widzę w takich kilku krokach.
Kto tam się, tak kolokwialnie powiem, przewija przez te targi?
Tylko i wyłącznie przedsiębiorcy.
Które państwa biorą udział w tego typu wystawach?
W takich wydarzeniach biorą udział wszyscy. Naprawdę. Trzeba właśnie wychodzić do ludzi i co warto też tutaj podkreślić, dlatego że mam wrażenie, że czasami Polacy mają z tym problem, że to jest takie, o, będziemy tak sobie siedzieć na tym naszym stoisku. Widziałam bardzo dużo różnych stoisk z różną zabudową i są takie kluczowe elementy stoiska, które ewidentnie przyciągają uwagę.
Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Partnerzy kanału. Sklep Nam Zależy. Najlepsze biznesowe i gospodarcze książki dla dzieci. Nadrabiamy to, o czym milczą w szkołach. Siepomaga.pl. Największa moc pomagania. Dzień dobry, Wojciech Siryk, namzależy.pl. Ten świat jest nasz, a dzisiaj moim i Państwa gościem Magdalena Kulczycka, dyrektorka Związku Firm Biotechnologicznych, doktor biotechnologii, w przeszłości przedsiębiorca i prowadząca fundusz inwestycyjny i co najważniejsze pod kątem naszej dzisiejszej rozmowy, osoba z bardzo dużym doświadczeniem na międzynarodowych stoiskach biznesowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To ja standardowo na początku w ramach ogłoszeń przypominam widzom o subskrybowaniu naszego kanału, o aktywności pod tym filmem, kciuki w górę, komentarze, uwagi, opinie, pytania, no i oczywiście o naszym sklepie. Wszystkie linki w opisie tego filmu. Pytanie numer 1. Międzynarodowe targi dla firm. Na początek zapytam, jak tak po prostu jest na takich wystawach? Wszyscy na pewno kojarzymy przeróżne targi. Ślubne, budowlane, motoryzacyjne. A jak jest na takich wielkich międzynarodowych targach dla firm? Bo chyba można to tak nazwać. Tam można tak po prostu się wystawić, ktoś może do nas tak po prostu podejść i stwierdzić, o, świetny produkt, proszę o kontakt, na naszym rynku można na tym zarobić 10 milionów dolarów.
Powiem krótko i zaraz rozwinę tą myśl. Na takich targach przede wszystkim jest bardzo, bardzo intensywnie. Jest zarówno głośno, jest taki harmider, ale jest też intensywnie pod kątem biznesowym. Jako przedstawicielka Bioforum, czyli Związku Firm Biotechnologicznych, zrzeszającym największym związku firm, związku zrzeszającym firmy biotechnologiczne z Polski, miałam przyjemność w ramach programu Brand organizowanego przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii reprezentować branżę biotechnologiczną na szeregu chyba z 10 wydarzeniach międzynarodowych, właśnie w ramach bardzo dużych wydarzeń, czy to w Dubaju, czy w Szwajcarii i w innych rejonach świata. I powiem tak, to są zawsze ogromne wydarzenia, gdzie się przewijają tysiące ludzi. Na stoiskach odbywają się co chwilę jakieś spotkania biznesowe. I tak jak Pan mówi, właśnie bardzo często przychodzą przypadkowi ludzie, którzy są zainteresowani i a co w tej Polsce jest? I wówczas można znaleźć naprawdę bardzo ciekawych kontrahentów w danej branży.
A jak to działa? Czy gośćmi, chyba tak to można nazwać, takich targów są wyłącznie przedsiębiorcy, politycy, najwyżsi rangą urzędnicy państwowi, oczywiście z całego świata. Kto tam się, tak kolokwialnie powiem, przewija przez te targi?
Tylko i wyłącznie przedsiębiorcy, z mojego doświadczenia. Zdarzają się przedstawiciele administracji rządowej albo regionalnej, ale to tylko w ramach takich wizytacji celowanych. A przede wszystkim to są ludzie biznesu, którzy szukają partnerów właśnie z różnych krajów do rozwoju swojego biznesu. Albo chcą wejść, kolokwialnie rzecz biorąc, chcą wejść na jakiś rynek i chcą się czegoś więcej dowiedzieć na temat danego kraju, specyfiki jego rynku. I takie targi to jest też świetna okazja do tego, żeby znaleźć te pierwsze kontakty na rynku, który nas interesuje.
Dopytam jeszcze, z przedstawicielami jakich branż na tego typu targach można się spotkać? Pani tutaj wspomniała ten projekt Brand, to nawet mam w notatkach. Moda, IT, ICT, budowa i wykończenie budowli, meble, kosmetyki, polskie specjalności żywieniowe, maszyny i urządzenia, części samochodowe i lotnicze, sprzęt medyczny, jachty i łodzie, usługi prozdrowotne, biotechnologia i farmacja. To było na przykład w ramach tego brandu z ramienia Polski, jeśli mogę tak powiedzieć.
Mhm. Tak.
Co jeszcze? Kogo my tam możemy spotkać na tych czy innych targach?
Zwykle międzynarodowe takie targi, one są skoncentrowane wokół danego tematu, właśnie wokół danej branży. W związku z czym Na targach branży farmaceutycznej i biotechnologicznej spotkamy przedstawicieli firm, którzy są związani dokładnie z tą branżą. Zdarzają się też pojedyncze osoby czy firmy, które są z branży takich, bym powiedziała, na pograniczu, czy branże, które świadczą usługi dla branży z danych targów. Przykładem może być przedstawiciele firm informatycznych, którzy przychodzą na targi farmaceutyczne po to, żeby zaoferować swoje usługi firmom farmaceutycznym do analizy ich danych. Ale raczej te branże, ja bym powiedziała, że na przykład spośród tych, które Pan wymienił, to te branże się nie mieszają na danych targach branżowych.
Aha, czyli tak trochę jak w tym pierwszym moim pytaniu, co konsument, zwykły człowiek, nie przedsiębiorca zna z życia, czyli te targi weselne, tam nieruchomościowe, budowlane i tak dalej, to coś takiego dzieje się wśród firm, tylko właśnie na poziomie międzynarodowym.
Tak.
No dobrze, a jak działa to organizacyjnie? Czy na tego typu targach firmy wystawiają się samodzielnie, czy może struktura jest taka, że wystawcą, jeśli mogę to tak ująć, pierwszego szczebla jest państwo, na przykład Polska, a później dopiero w ramach stoiska polskiego czy stoisk polskich wystawiają się poszczególne firmy.
Mhm.
Innymi słowy, czy można działać samodzielnie, czy raczej wszystkie firmy z danego kraju działają w ramach bloku krajowego?
Mhm. Można i tak, i tak. Czyli spotkałam się z tym, że przede wszystkim są stoiska narodowe, właśnie finansowane bardzo często przez agencje rządowe i one zawierają w sobie, mogą zawierać w sobie substoiska firm, tam kilku dosłownie, żeby to organizacyjnie było do ogarnięcia. Ewentualnie inny model jest taki, że jest stoisko narodowe, które przedstawia po prostu branżę na poziomie narodowym, a obok są pojedyncze stoiska z danego kraju, pojedynczych firm. Więc wtedy osoba, która jest zainteresowana rynkiem polskim, może właśnie pójść do stoiska narodowego, a później się przejść i porozmawiać z przedstawicielami konkretnych firm. I ważne jest to, żeby lokalizacja takich stoisk firm była obok takiego stoiska narodowego, jeśli jest zorganizowane w ramach danej edycji targów.
Są też takie sytuacje, że firma jest na tyle duża i chce i ma swoją rozpoznawalność, że jakby ma swoje duże stoisko niezależnie zupełnie od tej strefy narodowej. Takie sytuacje też są. Czy to jest korzystne, czy nie, to już zostawiam firmom do oceny własnej.
No tak, tutaj już indywidualna decyzja firm, czyli można zupełnie prywatnie, poza państwem, ale też jak najbardziej jest ta droga przy wsparciu państwa, która też jest, zdaje się, dotowana, więc można i tak, i tak.
Tak, dokładnie. Tak, jak najbardziej. Tak. I tutaj bym chciała dodać, że właśnie jako Związek Firm Biotechnologicznych Bioforum ściśle współpracujemy z PAIH-em, czyli Państwową Agencją Inwestycji i Handlu, która mocno teraz promuje różne branże, w tym biotechnologiczną. I oni właśnie z nimi razem ustalamy, które wydarzenia, które targi są istotne, wartościowe z punktu widzenia danej branży, w tym naszym przypadku biotechnologicznej, po to, żeby obecność stoiska narodowego miała sens. Ale nadal to jest jakby takie, ja to widzę jako kontinuum, że cały czas ta narodowa obecność Polski na różnych międzynarodowych wydarzeniach, ja to widzę jako taką konieczność. To jest takie, ja to kolokwialnie rzecz biorąc ponownie, to jest takie wstawianie polskiej flagi na tej globalnej scenie gospodarczej, co uważam, że jest dosyć istotne.
No właśnie, a które państwa biorą udział w tego typu wystawach? Niemal wszystkie, tylko bogate kraje, tylko dobierane według jakiegoś klucza, kto poza Polską?
W takich wydarzeniach biorą udział wszyscy. Naprawdę. To są wydarzenia na skalę globalną. I bardzo się cieszę, że Polska może również brać w nich udział, właśnie zatknąć swoją flagę, po to, żeby pokazać nasz potencjał gospodarczy, tak? Żeby ściągać tutaj do naszego kraju partnerów biznesowych, żeby nasze polskie firmy mogły nawiązywać z większą łatwością nawiązywać współpracę międzynarodowe. Więc na takich targach są zarówno stoiska krajów arabskich, krajów azjatyckich, poszczególnych krajów, na przykład nadbałtyckich, więc naprawdę są wszyscy.
No właśnie, kiedy usłyszałem tą odpowiedź, że wszyscy, kusi mnie, żeby dopytać, naprawdę tam zobaczymy i nie wiem, Kolumbię, Botswanę, Kambodżę, Japonię, <laughs> naprawdę, naprawdę wszyscy. No domyślam się, że może nie 100%, ale te 90 parę, 95% państw Wystawia się na targach?
Tak.
Znaczy firm z danych państw.
Tak, tak, ale właśnie też państw. Też są stoiska narodowe tych 90% państw.
No dobrze, to w takim razie jak firma powinna się przygotować do takich targów?
Dziękuję Panu za to pytanie, dlatego że to jest bardzo istotny aspekt takiej międzynarodowej ekspansji. Bo zdaję sobie sprawę z tego, że ekspansja międzynarodowa to jest dla średniego i małego przedsiębiorstwa to jest znaczny wydatek w budżecie. I jeśli już firma podejmuje decyzję, żeby wyjść na rynek międzynarodowy, to żeby to zrobiła mądrze. I ja to widzę w takich kilku krokach, żeby firma się przygotowała. I mogę je teraz wymienić.
Prosimy.
Dobrze, to ja bym polecała przede wszystkim określenie tego, na jaki rynek chcemy wyjść. Dlaczego my chcemy wyjść na rynek zagraniczny? Czyli czy szukamy po prostu rynku zbytu dla swojej technologii, usługi, produktu, czy chcemy nawiązać współpracę w celu rozwinięcia portfolio produktowego, usługowego. Bo to wtedy też nam określa, na jaki rynek, jakiego rynku szukamy. Bo rynek rynkowy nie jest równy. Na przykład jeśli chodzi o rozwój innowacji, to wówczas będziemy iść na inne rynki niż jeśli byśmy chcieli iść z ekspansją sprzedażową. To są zupełnie wtedy, potrafią być zupełnie inne rynki. Więc jak już to określimy sobie, dlaczego chcemy wyjść, zrobić tę ekspansję międzynarodową, dobrze, to w takim razie zróbmy wykonajmy pracę domową i zróbmy analizę tych rynków, czyli które rynki w naszej branży są wiodące. Czy to są rynki azjatyckie, czy to jest rynek amerykański, a może wystarczy europejski, a może w ogóle afrykański. I wówczas, jak podejmiemy decyzję, określimy, gdzie chcemy zaistnieć i dlaczego, to wówczas warto się przygotować, to może zabawnie zabrzmi, ale w kontekście kulturowym. Dlatego że każdy rynek tworzą ludzie. Ludzie, którzy są wychowani w danych zwyczajach kulturowych i wówczas, i to się przekłada też na sposób robienia biznesu, sposób rozmawiania, sposób prowadzenia negocjacji. Więc wówczas rekomendowałabym, jest szereg publikacji na ten temat. Można znaleźć w internecie, są nagrania na YouTubie różnych doradców, takich Polaków, którzy mieszkają w danych rejonach. Więc oni opowiadają właśnie, jaką ma specyfikę dany rynek i jak się do tego przygotować. Więc to jest taka praca domowa do wykonania przygotowawcza. A później musimy wykonać taką już bardziej techniczną pracę domową, czyli stworzenie odpowiedniej strony internetowej, może już mamy, ewentualnie w innym języku, stworzenie materiałów promocyjnych i materiałów promocyjnych też uwzględniających nasz cel, żeby jak jedziemy już na to spotkanie, na drugi koniec świata, to żeby móc zaprezentować nasz cel wizyty w sposób jak najbardziej atrakcyjny. Żeby ten wysiłek i koszt poniesiony przez przedsiębiorstwo nie poszedł na marne po prostu. Są też firmy, które mają większe doświadczenie w uczestnictwie w takich międzynarodowych wydarzeniach i to takie firmy już właśnie mają swoje stoiska, mają szereg osób obecnych na tych stoiskach, tam się odbywają spotkania, które są wcześniej umówione poprzez, uwaga, dedykowane platformy partneringowe. I to jest też ważny element bardzo wielu wydarzeń międzynarodowych, że firmy mogą korzystać z obecności na takich targach międzynarodowych nie tylko w ramach stoiska, ale też poprzez szereg dedykowanych spotkań, tak zwanych spotkań B2B, które się zwykle umawia na 2-3 miesiące przed wydarzeniem. Wysyła się zaproszenia poprzez dedykowaną platformę networkingową, wysyła się zaproszenia do konkretnych osób z konkretnych firm, które będą obecne na tych targach. I później bardzo często jest tak, że część osób z naszej firmy jest obecna na stoisku i właśnie po to, żeby spotykać przypadkowych gości i odpowiadać na ich pytania, a część osób z naszej firmy Co chwilę ma spotkanie właśnie w tej strefie partneringowej. I to jest też bardzo ważny element, który mam wrażenie, że jest niedoszacowany przez polskich przedsiębiorców.
Czyli jak rozumiem, tutaj taką główną poradą jest właśnie, żeby wykonać zadanie domowe. To nie jest tak, że my organizujemy się na takim stoisku, lecimy, no i spodziewamy się, że na przykład, nie wiem, nasz miód czy cokolwiek tam innego chcemy sprzedawać, będziemy sprzedawać, bo spotkamy kogoś z Kolumbii czy z innego kraju, on tak po prostu przyjdzie i posłucha, porozmawia i się na to zdecyduje.
Tak. Tak, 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 zdecydowanie. I
Inicjatywa musi być po naszej stronie.
zdecydowanie tak. I właśnie dobrze, że Pan to podkreśla. Inicjatywa. To jest też kluczowa kwestia podczas takich targów międzynarodowych, że samo stanie takie fizyczne na stoisku narodowym nie przyniesie nam korzyści. Trzeba być proaktywnym, trzeba wychodzić z inicjatywą do osób, które albo przychodzą na stoisko narodowe, podchodzą i się przyglądają tylko. Trzeba do nich podejść i zagadać.
Rozumiem. Czyli firmy tak jak na rynku konkurują swoimi produktami i usługami, tak na tych targach muszą konkurować swoją atrakcyjnością, chyba tak to można powiedzieć.
Czasami tak, tak. Trzeba właśnie wychodzić do ludzi i co warto też tutaj podkreślić, dlatego że mam wrażenie, że czasami Polacy mają z tym problem, że to jest takie, o, będziemy tak sobie siedzieć na tym naszym stoisku i poczekamy, poczekamy na tego Godota, tak?
A jak powinno wyglądać dobrze przygotowane stoisko? Co jest kluczem do sukcesu na takich wystawach? Czy mamy się wizualnie wyróżnić, tam może jakieś atrakcje mamy zapewnić? Jak to ma działać?
Powiem tak, widziałam bardzo dużo różnych stoisk z różną zabudową i są takie kluczowe elementy stoiska, które ewidentnie przyciągają uwagę. Poczynając od technikaliów w postaci takiego podwieszanego koła czy szyldu z nazwą stoiska, po to, żeby było z daleka widoczne. Po bardzo sprytny trik, czyli ekspres do kawy. Kawa łączy ludzi. W związku z czym ludzie przychodzą po to, żeby się napić kawy, bo tak jak powiedziałam, takie targi są bardzo intensywne, więc dużo kawy tam jest wypijane. I taki ekspres z bezpłatną kawą to jest klucz do sukcesu, wbrew pozorom. Bo to jest taki magnes. Ci ludzie przychodzą I zostają w tej okolicy. Biorą tą kawę i się tak rozglądają, albo czekając w kolejce do kawy się rozglądają i właśnie, o, Polska, ciekawe. Zobaczmy, co tam w tej Polsce się dzieje. Więc to są może małe rzeczy, ale faktycznie są dosyć istotne. No i na przykład też atrakcyjnym elementem jest telewizor, na którym są wyświetlane filmy. Ale to są już takie bardziej techniczne.
Co do tej kawy, to już widzę oczami wyobraźni, że ktoś może przecież później spotkać znajomego, o skąd masz kawę, odesłać i tak dalej.
Dokładnie tak. I wieść się niesie.
Śmieję się teraz trochę pod nosem, no bo to tak się myśli, międzynarodowe rynki, eksport, targi, co tu zrobić, jak to do tego podejść i tak dalej, a tu czasami takie banalne sprawy mogą, jak widać, pomóc.
Albo jabłka.
Albo jabłka. No właśnie, to skoro jesteśmy przy jabłkach, czyli no polskim produkcie, jakby nie było w dużej mierze, czy te stoiska narodowe, czy już firmowe konkretnie, czy to jest zawsze robione na taką nutę, że podkreślana jest ta narodowość, czyli polskie stoiska, zawsze coś polskiego, zawsze ta flaga, zawsze biało-czerwone i analogicznie inne państwa, czy to może jednak się miesza w oczach, przeplata, nie każdy idzie w te narodowe tony?
Te jabłka są w modzie też. Dokładnie tak. Ja bym powiedziała, że zdecydowanie każde narodowe stoisko uwidacznia swoje narodowe zalety i walory. Więc są te elementy takie charakterystyczne. Chodzi o to, żeby ludziom się dobrze kojarzył dany kraj. Właśnie, czy to będzie krówka, czy to będzie jabłko, coś pozytywnego. I jak najbardziej są te elementy takie właśnie, jak Pan wymienił, charakterystyczne oznaczenia narodowe. I uważam, że i to widziałam na bardzo wielu targach i na każdym stoisku.
Nie każdy od razu weźmie udział w międzynarodowych wydarzeniach targowych, no bo nie każdy przedsiębiorca działa w tej skali. Co może być dobrym pierwszym krokiem, jeśli mamy firmę i myślimy o eksporcie? Tutaj pierwsze, co mi się nasuwa na myśl, no to internet.
Tak, taka obecność w strefie internetu jest kluczowa. Dlatego bardzo ważne są bazy, internetowe bazy firm. I jedną z nich jest baza prowadzona przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii.
Jako Bioforum również mamy taką bazę. Ona jest w trakcie tworzenia się, ale to jest właśnie baza bardziej branży biotechnologicznej. Ta baza firm Ministerstwa Rozwoju i Technologii jest bardziej szeroka i pokrywa szereg branż, więc tworzenie swojej wizytówki w ramach takiej bazy danych, bazy firm jest na pewno bardzo korzystne.
Ta wizytówka na stronie rządowej nazywa się wizytówka eksportowa. To ja może teraz wyświetlę na ekranie w lewym górnym rogu link do strony, można sobie sprawdzić. No i oczywiście, jeżeli ktoś ma firmę, eksportuje albo myśli o eksporcie, no to warto się z tą bazą zapoznać. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o takie podstawy, fundamenty imprez targowych, tego co tam się dzieje, jak zacząć, jak zrobić pierwsze kroki, jak nie popełnić błędów, no to wszystko wiemy.
Tak jest. I jeszcze chciałabym dodać, że taka współpraca międzynarodowa to nie tylko jest, może być zawiązana nie tylko przez to, że my wyjedziemy, ale że do Polski przyjeżdżają firmy i na różne konferencje branżowe. I jedną z takich konferencji jest na przykład CBioForum dla branży biotechnologicznej, które się odbywa co roku od 20 lat. Jest to konferencja międzynarodowa i to jest też takie miejsce, gdzie możemy spotkać potencjalnych partnerów biznesowych. Więc korzystając z okazji, serdecznie zapraszam pod koniec marca w Warszawie na konferencję CBioForum 2024, gdzie można spotkać przedstawicieli szerokiej branży biotechnologicznej.
Teraz już na pewno wszystko wiemy. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Jeśli chcesz, żeby Twoja firma została partnerem kanału Nam Zależy lub jeśli chcesz wystąpić na naszym kanale, zachęcamy do kontaktu.